Dzień dobry, z tej strony Iwona Eriksson i dzisiaj powiemy sobie troszeczkę na temat chust, a właściwie na temat błędów, które ewentualnie możemy zrobić w chustach i o czym po prostu myśleć, żeby takiego błędu nie zrobić. Kiedy robimy trójkątną chustę, tutaj jest film na temat robienia trójkątnej chusty. Możecie sobie kliknąć tutaj w rogu, przejdziecie do tego filmu. Dodajemy oczka tutaj przy brzegu i tutaj na środku. To jest taka klasyczna chusta trójkątna, robiona od góry, czyli ta część jest na karku i po prostu ta chusta wygląda tak, ale tą chustę robimy od tej strony i ona rośnie nam w tą stronę. I tutaj możemy sobie zrobić ścieg gładki albo jakiś inny ścieg, jakieś ściegi ażurowe na przykład. Bardzo często są na takich chustach. I dopóki robimy ściegiem gładkim, to właściwie nie zauważamy, czy robimy jakiś błąd, bo po prostu robimy ściegiem gładkim. Robimy tutaj trzy oczka prawe, narzut, ścieg gładki, narzut, oczko środkowe, narzut, ścieg gładki, narzut i trzy oczka prawe. To jest po prawej stronie. No a na lewej stronie wtedy robimy wszystkie oczka lewe, oprócz tych tutaj oczek brzegowych, które wspomagają, żeby nam się brzeg nie zwijał. Ale w momencie, kiedy zaczynamy tutaj dziergać jakiś ażur, może się okazać, że zauważamy, że ten ażur nam się nie zgadza. Zazwyczaj ażury są w schematach, różnego rodzaju schematach ściegów ażurowych, czy też innych fantazyjnych ściegów. I potem, kiedy mamy taki schemat do takiej chusty, okazuje się, że nagle mamy albo za dużo oczek, albo za mało oczek tutaj w tej części. Możemy zrobić błąd gdzieś wcześniej w jakimś rzędzie schematu, zrobić o jeden narzut za dużo, zgubić oczko, albo gdzieś zrobić dwa oczka razem tam, gdzie nie powinniśmy. Może tak się zdarzyć, ale są takie typowe błędy robione w takich chustach, które właściwie robimy dlatego, że w pewnym momencie zaczynamy dziergać automatycznie. I ja chciałabym właśnie pokazać Wam te błędy, o których możecie po prostu myśleć w czasie robienia chusty, żeby ich uniknąć, lub też w momencie, kiedy się okaże, że jest gdzieś jakiś błąd, po prostu najpierw sprawdzić w tych punktach. I to są takie cztery krytyczne punkty, Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. W tych punktach, gdzie narzucamy oczka. Może tutaj się okazać, że narzuciliśmy za dużo oczek lub zapomnieliśmy narzucić oczko. I jeśli sobie tak chustę rozszerzymy, żeby te oczka, które narzucamy, były widoczne, to widzimy, że tu jest po prostu tak ładnie, równiutko po bokach tego oczka środkowego. Ładnie to wygląda. I podobnie tutaj widzimy, że wszystkie oczka są tutaj ładnie narzucone. Taka ładna linia narzuconych oczek. Ale w momencie, kiedy robimy błąd, to zaczyna to wyglądać inaczej. Ja mam tutaj zrobioną taką pomocniczą chustę z błędem, z błędami nawet, z kilkoma błędami i ja Wam po prostu te błędy tutaj pokażę. W tym momencie, kiedy robimy taką chustę, to po tej stronie oczka środkowego, po prawej stronie oczka środkowego, nie liczymy wtedy oczka środkowego, powinno być tyle samo oczek, co po tej stronie oczka środkowego. I odejmując te trzy oczka brzegowe, to po prostu tutaj pomiędzy tymi oczkami brzegowymi, prawymi i oczkiem środkowym powinno być tyle samo oczek, co po tej stronie pomiędzy oczkiem środkowym i oczkami brzegowymi. Jeśli nie mamy tyle samo oczek, od czasu do czasu po prostu możemy sobie te oczka policzyć, to już jest znak, że zrobiliśmy gdzieś błąd. Gdzie mogliśmy zrobić błąd? Patrzymy sobie tutaj na to oczko środkowe i widzimy, że tutaj jest wszystko ładnie, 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 pięknie, równiutko, a tu nagle u góry jest coś nie tak. I tutaj możemy zauważyć, że ja tutaj po prostu nie dodałam oczka. Widać, że oczko tutaj jest, oczko tej części jest zaraz obok oczka środkowego i tutaj nie ma dodanego tego oczka. Widzicie? A jeśli tutaj byśmy dodali oczko, to też byłaby taka dziurka i wszystko byłoby ładnie. Tutaj po prostu przerabialiśmy wszystko razem, a tutaj mamy te dwie nitki, gdzie tutaj powinno być oczko dobrane i to wtedy by od razu ładniej wyglądało. Także w takim momencie, kiedy widzimy, że brakuje nam tutaj dodanego oczka, Bo tutaj jest nierówno, to nierówno się układa, to po prostu jeśli to jest w poprzednim rzędzie, to możemy nawet dojechać dotąd i załapać to oczko jeszcze raz, dlatego że to się potem wyrówna, ale jeśli jest to gdzieś niżej, to po prostu musimy spruć rządek, żeby to oczko załapać, żeby to ładnie, symetrycznie tutaj było przerabiane przy tym oczku środkowym. Podobnie tutaj. Tu jest wszystko ładnie, równiutko, mamy nabrane oczka, a tutaj nagle się okazuje, że tutaj nam brakuje nabranego oczka, bo te oczka są zaraz przy tych oczkach prawych i tutaj nie ma tej dziurki. I tutaj tak samo. I już te oczka, które nie są nabrane tutaj i to oczko, które nie jest nabrane tutaj, powoduje, że tych oczek automatycznie jest mniej z tej strony niż z tej strony. Tutaj mamy dziewiętnaście oczek, tutaj mamy dwadzieścia trzy oczka, czyli jest różnica czterech oczek. Mamy oczka, które nie są nabrane, jedno tu, jedno tu i jedno tutaj, to są trzy oczka. Gdzieś jeszcze jest jedno oczko nienabrane, jest różnica jeszcze jednego oczka. Gdzie ona może być? Może się okazać, że gdzieś nabraliśmy za dużo oczek, bo nie tylko możemy zapomnieć nabrać oczka w tych miejscach, gdzie powinniśmy nabierać, ale bardzo często, kiedy przejeżdżamy na przykład tutaj rząd, tutaj nabieramy oczka, odwracamy na lewą stronę i jesteśmy w tym transie nabierania oczek i tutaj przerabiając na lewej stronie te prawe oczka, tutaj też nabieramy automatycznie jedno oczko, dlatego że czasami nie myślimy. Po prostu wzór jest, czy jakiś ścieg jest tak prosty, że automatycznie nam wpadnie tutaj i nabieramy oczko. Jak sprawdzić, czy nabraliśmy oczko na lewej stronie? Tutaj na lewej stronie nie powinniśmy w tym przypadku, w przypadku takiej chusty nabierać oczek, tylko tutaj przerabiamy wszystkie na lewo. Jak nabrać? To tak ładnie wszystko wygląda. Wydawałoby się, że wszystko jest w porządku, tutaj są dziurki, ale jak się przypatrzycie dokładnie, to w momencie, kiedy nabieramy tutaj oczko, a przerabiamy je na lewej stronie na lewo po prostu, to to oczko nabrane buduje takie dwie nitki.
Są dwie nitki przekręcone, czyli jedna oczka narzut i potem następna oczka załapana. I jak to tutaj zobaczycie, to tutaj mamy nitki pojedyncze. Te dwie nitki są pojedyncze, czyli tutaj były nawet dwa oczka, które były narzucone z tej strony, z lewej strony, a po prostu nieprzerobione. Czyli tutaj gdzieś jeszcze musi być miejsce, gdzie jest jeszcze jedno oczko nienarzucone. Tutaj nawet w tym miejscu, tutaj chyba były dwa, jedno, dwa. I wtedy niestety, kiedy mamy tak, to musimy spruć. Chyba że będziemy udawać, że tutaj nic się nie stało i po prostu nadrobimy oczkami, tu zgubimy gdzieś oczko. To są takie błędy, które są bardzo prostymi błędami, które można zrobić automatycznie. Po prostu zapomnieć dodać gdzieś oczka, dlatego że nam tak się dobrze robi. Czy tutaj narzucamy i w, z rozpędu narzucić także po lewej stronie, ale właśnie można to sprawdzić. Jeśli jest za gęsto, to znaczy, że oczko jest niedodane, dlatego że symetrycznie tutaj musi się ładnie układać, muszą być dziurki, tutaj też. Albo jak tutaj gdzieś mamy pojedynczą nitkę, zamiast takiego skrzyżowania podwójnego nitek, to znaczy, że tutaj było oczko dodane na lewej stronie i wtedy mamy nierówną liczbę oczek, albo za mało, albo za dużo oczek i oczywiście diagram nie będzie nam wychodzić. To by było na tyle. Spoglądajcie właśnie na te momenty robiąc chustę. Jeśli Wam coś nie wychodzi w diagramie, policzcie, ile macie oczek. Przede wszystkim, czy macie równomierną ilość oczek, to wtedy tutaj diagram i tutaj diagram powinien Wam się zgadzać. Czasami diagram się nie zgadza. Czasami można zrobić gdzieś błąd tutaj w środku. To już jest troszeczkę wyższa szkoła jazdy, ale to też można sprawdzić i o tym, jak to sprawdzić, mówię na moim kursie Dziergać ze zrozumieniem, który mamy link do tego kursu. Jest tutaj także w rogu. Dziękuję bardzo.